Witam serdecznie ryby w tym czytaniu kart Tarota dwutygodniowym na okres od dziewiętnastego sierpnia do pierwszego września. Ja tu już powolutku stawiam karty dla Was na różne aspekty no, Waszego życia tak naprawdę. Kochane ryby, w tym momencie możecie dać lajka, zasubskrybować, skomentować, jeżeli będziecie mieli coś na uwadze. Możecie także udostępnić ten filmik komuś, kto ewentualnie mógłby z niego skorzystać, jeżeli tak sądzicie. Ale dobrze, moi mili, jeżeli ja będę brzmiał troszkę dziwnie w tym czytaniu ryby, to no ja jeszcze borykam się tutaj z choróbskiem jakimś, więc miejcie to na uwadze i wybaczcie mi. Ale mamy kartę sądu, jeżeli chodzi o wasze samopoczucie. Karta sądu mówi o tym, że jesteście konkretnie nastawieni na, na i wasza uwaga będzie kierowana w kierunku czegoś, co ma się kończyć, tak? Nie wiem, może zamykacie sierpień w jakiś sposób, może właśnie liczycie, że coś poważnego będzie się działo z początkiem września, może wiecie już o to, więc to mogą być różne rzeczy, ale widzę, że jest takie nakierowanie myśli na jedną konkretną rzecz, na jeden konkretny cel. Tak, więc no dobra, no to często jest dobra rzecz, szczególnie jeżeli mamy coś konkretnego do zrobienia. Co nadchodzi? Karta śmierci, o kurczę, e, czyli ryby, jakaś zmiana wchodzi, e, wejdzie w wasze życie, tak, na przestrzeni tych dwóch tygodni. Więc no okej, mamy przełamanie e, takiego dość ciekawego okresu, bo się kończą wakacje, zaczyna się rok szkolny, może tutaj jest jeszcze jakaś zmiana związana. No zobaczymy jeszcze, bo ja do każdej z tych kart będę jeszcze dopytywał e, z innej talii karty o taką klaryfikację, tak? Ale mm, mamy ważne wydarzenie i siódemka pucharów sugeruje, że będzie kilka ważnych wydarzeń, tak? To nie będzie jedna rzecz. I z reguły siódemka pucharów mówi o fajnych takich wydarzeniach, że jest szereg ich, ale one z reguły są całkiem pozytywne. No zobaczymy jeszcze, co tu karty powiedzą. W sprawach materialnych mamy kartę pustelnika. Pustelnik mówi, żeby pewne rzeczy przemyśleć, e, szczególnie jeżeli na przykład mamy w finansach, e, mamy taką sytuację, gdzie mamy milion jakichś subskrypcji, warto to wszystko przejrzeć, czy tam gdzieś nam pieniądze nie wyciekają bokiem. To jest taka jedna rzecz. Druga sprawa jest taka, że warto by było usiąść i się zastanowić, czy nie ma jak, czy nie macie jakiejś możliwości, jeżeli was, no nie wiem, powolutku mierzi obecna sytuacja w pracy, załóżmy, tak? To warto się zastanowić, czy tu nie można jakiegoś, jakiejś zmiany wprowadzić, może na jakiś kurs pójść, która, który firma oferuje, może właśnie też poszukać innej pracy, tak też jest tu taka sugestia ze strony kart. Jest szansa do zmiany, musicie poszukać, tak, tej, tej szansy, tej możliwości i wtedy ją rozważyć, tak? Nie od razu może iść w tym kierunku, ale na pewno rozważyć. Ehm, mamy dalej ryby tu waszą relację z ukochaną osobą, ale tą romantycznie ukochaną, więc to jest tak naprawdę karta tylko i wyłącznie dla osób, które są w takiej relacji. Tu mamy kartę dla singli, więc dojdziemy do tego. Ale żeby nie czuły się single pokrzywdzone. Ale karta gwiazdy mówi o naprawdę czymś, co napełni was poczuciem, że no jest dobrze między wami, że z, wa- z tą osobą jednak warto tutaj faktycznie być, rozwijać tą relację i tak dalej. Więc no na pewno, na pewno bardzo pozytywne przeżycie. Single, moje drogie, mamy kartę cesarzowej i tu karta cesarzowej może jak najbardziej wskazywać, że pojawi się szansa nawiązania relacji z kimś i to może nawet już tak takiej bliższej, intymnej relacji z kimś, ale też karta cesarzowej mówi o, o osobie, która, którą bardzo, która bardzo nas pociąga, tak? Ma e, też fizyczny pociąg oczywiście, ale jest też e, szereg cech, które ta osoba najwyraźniej ma, które nas interesują i nas ciągną do niej. I teraz z reguły jest to coś dobrego, tak? Ale dopytamy karty, czy tutaj nie jest tak, żebyście może na przykład uważali na tą relację, żebyście nie dali się za bardzo pochłonąć, jeżeli by ktoś taki się pojawił i, i, i czy warto iść w tą stronę. Kontakt z otoczeniem, czyli bliskimi, rodziną, dobrymi znajomymi także. Karta głupca mówi o takim w sumie momencie, znaczy momencie, czasie, gdzie no okej, nic nadzwyczajnego się nie dzieje, nie? Jest tak okej, tam coś tam może porozmawiacie, podzwonicie, spotkacie się i tak dalej, i tak dalej, ale nie widzę tu jakiegoś konkretnego planu, jakiegoś konkretnej rzeczy, na którą by trzeba było zwrócić uwagę. I rada kart jest to dwójka pucharów. Dwójka pucharów mówi jako taka rada, to jest też taka, e, takie spostrzeżenie bardziej, że w tym okresie tych dwóch tygodni będziecie dobrze dogadywali się z ludźmi, więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz to, że może warto by było zwrócić uwagę e, taką trochę większą na e, tą ukochaną osobę, na tą naprawdę bliską nam osobę. E, więc może, może tutaj ta gwiazdeczka też będzie się z tym wiązała.
Zobaczmy, zobaczmy ryby, jak to samopoczucie tutaj e, i ta karta sądu, e, karta asa denarów i giermka denarów. No widzę, kochani ryby, że jesteście nastawieni na jakiś aspekt finansowy, na jakiś aspekt materialny, e, czegoś uzyskania, czegoś sprzedania, czegoś kupienia, e, może właśnie rozpoczęcia pracy, tak, że tu by się e, dość mocno to wpisywało, no bo no wiecie, jaki jest podstawowy sposób zarabiania pieniędzy, nie? No pracą, nie? Więc tu także się z tym coś wiąże, może jesteście troszkę nastawieni na jakiś ten element i wiecie, no ta karta pustelnika w tym wypadku może wskazuje na to, że wy już się nad tym zastanawiacie. Więc możecie się już nad e, takimi rzeczami zastanawiać i właśnie skupiać na jakimś tu aspekcie e, i wtedy to by świadczyło na, o tym, że no, trzeba jeszcze głębiej e, na to spojrzeć, może ma tu jeszcze jakieś dodatkowe warstwy są ukryte, no zobaczymy. Co to za zmiana, która nadchodzi? Dziesiątka buław i dwójka mieczy. No dobra, jeżeli faktycznie zaczynacie teraz pracę, tak? Może nauczyciele teraz idą we wrześniu z powrotem do tej pracy. Po wakacjach ja wiem, że to i tak ludzie często twierdzą, że nauczyciele w tym czasie nic nie robią. Nieprawda, ja wiem, że szczególnie koniec sierpnia jest wyjątkowo intensywny dla osób, które to robią, ale wiecie, no coś się zmienia, może idziecie po prostu do pracy nowej jakiejś. Karta dziesiątki buław z dwójką mieczy wskazuje, że troszkę będziecie niepewni co do tego, jaka będzie, jaki będzie wynik tej rzeczy. Inna, inny aspekt, bo wiem, że nie wszyscy zaczynają pracę we wrześniu albo w tym okresie tutaj tych dwóch tygodni. Widzę, że musicie dokonać zmiany w jakimś waszym przedsięwzięciu, w czymś, co robicie, bo najwyraźniej to nie jest, to nie jest dobra droga, tak? Ona wymaga pewnej zmiany. Jeżeli jej sami nie zrobicie, to ta sytuacja będzie coraz bardziej widoczna, że to, co robicie w ten sposób nie działa, albo nie działa idealnie, albo dokładnie tak, jakby mogło. Więc na przykład, nie wiem, stosujecie jakąś dietę, ona ewentualnie jednak no, nie przynosi takich rezultatów. Trzeba się zastanowić, co jeszcze tam jest do zrobienia, do zmienienia. To tu chodzi o konkretną sprawę, w którą wy wkładacie całkiem dużo energii, tak? Więc no, moi mili, e, warto rozważyć to. Pamiętajcie, to jest rozkład dwutygodniowy, więc to nie oznacza, że od razu wszystko tam jest runie i jest bez sensu i w ogóle. E, to są pewnie takie rzeczy, które no, warto by było na to zwrócić uwagę.
Ale też nie martwcie się, że to od razu świat się będzie z tego tytułu walił. Jakie jest to ważne wydarzenie, czy wydarzenia, bo mamy tę siódemkę, tą siódemkę pucharów. I dobra, kochani, jeżeli jesteście akurat w takim okresie tych dwóch tygodni końca sierpnia, jest wiele rzeczy może do zrobienia i wydaje się, że tak może być, że będzie jeszcze szereg rzeczy, które musicie pozałatwiać. Szereg nawet takich istotnych rzeczy, które macie do odhaczenia, nie? Może w tym kalendarzu widzicie, macie tutaj wizyta tam, tutaj musimy zrobić to, tutaj jadę tam. No to widzę, że wszystkie te rzeczy, które macie do zrobienia, zrobicie idealnie. Karta maga, a czyli okej, najpierw zacznijmy od karty rycerza mieczy, który mówi, że okej, tu trzeba będzie całkiem dużo rzeczy zrobić, to będzie intensywne, będzie może trochę męczące, bo może też czasu nie będzie aż tak wiele, ale karta maga sugeruje, że zrobicie to po prostu na medal ryby. Super, wspaniale. Każdą z tych rzeczy po prostu tu dacie sobie z nimi radę. Co mamy o tych finansach, materialnych sprawach? Z dziesiątka pucharów i rycerz buław. No dobra, jeżeli faktycznie macie tutaj jakieś te zmiany, załóżmy zawodowe, wprowadzacie je, chcecie tutaj coś zmienić, jest to idealny czas na to. Dziesiątka pucharów mówi o naprawdę, może nie tyle, że coś nam los daje od razu i my tylko możemy ewentualnie to przyjąć, ale on mówi o tym, że jest idealny czas na coś, że jest dobre, że są dobre okoliczności, że jest naprawdę idealny moment, żeby działać i coś zmieniać i można zmienić to na lepsze. I to, te okoliczności są, wskazy, są sugerowane przez tą dziesiątkę pucharów, a karta rycerza buław po prostu mówi o tym: działajcie, róbcie to, podejmujcie odważne kroki. Jeżeli tutaj, no wiecie, zaczynacie tą pracę, załóżmy od września, się przygotowujecie do tego, no to idźcie z unie-, uniesionym czołem do przodu na ten pierwszy dzień z pewnością siebie, ale jeżeli jeszcze jesteście w jakiejś takiej sytuacji, w której chcecie coś zmienić, to macie, teraz jest, teraz jest czas, żeby podejmować odważne kroki, jeżeli macie takie w zamyśle. Więc na pewno, na pewno trzeba o tym myśleć, ryby. Kontakt z tą ukochaną osobą, karta siły, karta głupca. No wiecie co, ja mam tu od razu e, komentarz taki, że te dwa tygodnie między wami będą po prostu świetne. Będzie, utrwalicie się w poczuciu, że, że jesteście kochani, że kochacie też odpowiednią osobę. Karta siły mówi o takim wewnętrznej, wewnętrznym spełnieniu i takim wewnętrznym poczuciu szacunku także do siebie, tak? Z racji tego, że no, Ta osoba może będzie w was wyzwalała to, to poczucie, że jesteście piękni, że jesteście mądrzy, zaradni, fajni i tak dalej, więc może to, to uczucie doda wam po prostu więcej skrzydeł, tak? A karta głupca e, po prostu wskazuje, że powinniście z tego korzystać, tak? Cieszyć się e, taką możliwością, e, taką szansą, e, bo to naprawdę może przynieść coś fajnego. Znaczy to jest dobry czas po prostu. I teraz tak, mamy dla Was single Giermka Pucharów, mamy kartę Księżyca. Więc teraz tak, będzie tu w Waszym otoczeniu na pewno ktoś taki, z kim no, można by było się zainteresować tą osobą, tak? Warto by było. No, wydaje się, że jeżeli ją widzicie, rozmawiacie, może teraz jesteście w takim etapie single, aktywnego poszukiwania, że tam pisujecie z kimś, wiecie, tak dalej. No jest ktoś, kto przykuje tą waszą uwagę. Może być to początkowo przykucie uwagi fizyczne, tak? To tylko tak podkreślam, ale to będzie fajna interakcja z tą osobą i warto iść w tym kierunku. Ale karta Księżyca. Karta Księżyca jest tu kluczowa, bo ona jest jednocześnie radą i takim, no rada może być tutaj dwojaka, bo jest bardzo uzależniona, nawet wieloraka, bo jest bardzo uzależniona od Was osobiście. Kochani, jeżeli macie jakieś przeczucia co do osoby, nawet jeżeli ona początkowo z zewnątrz jest super wspaniała, a wy macie takie trochę negatywne przeczucie, coś wam tam nie gra, no to może być faktycznie tak, że coś tam nie gra, że jest trochę zbyt piękne niż może by, niż żeby było prawdziwe. Z drugiej strony, jeżeli macie przeczucie w, w drugą stronę, że to jest, chyba tutaj jest coś na rzeczy, chyba widzę, że ta osoba jest mną zainteresowana, to to też może być prawda. Więc tak naprawdę wy macie tą, jeszcze raz powiem, prawdę w sobie. Wy będziecie widzieć, czy idzie to w dobrą stronę. Te przeczucie będzie zdecydowanie słuszne w tym wypadku w odniesieniu do tej osoby, czy negatywne, czy pozytywne, to już no niestety od Was zależy, czy od wielu innych sytuacji, może nie od Was zależy, od wielu innych sytuacji, w których się znajdujecie. Może pójść w obie strony. Kontakt z otoczeniem, z bliskimi, był głupiec, jest też arcykapłanka i szóstka buław. O, okej.
Dowiecie się e, jakiejś rzeczy prawdopodobnie niezwiązanej z wami jakoś specjalnie tak osobiście, bezpośrednio, żeby was to dotykało, ale jednej z osób dla was ważnych e, będzie zdecydowanie to, e, co to dotykało. E, z tym, że ta osoba niekoniecznie będzie od razu się tym chwaliła, może to dojdzie do was troszkę okrężną drogą, e, tak, no, po prostu e, może jakaś plotka, tak, e, ale to będzie informacja o jakimś sukcesie tej osoby e, na jakiejś płaszczyźnie, czy to pracy, czy może związku, czy coś, coś się komuś udaje, wiecie, to was cieszy, bo wam zależy na tej osobie, nawet jeżeli nie jest to informacja, która ona by wam jako pierwszej osobie w życiu powiedziała, przekazała, tak? Mamy na koniec tą dwójkę pucharów, ale to jest fajna rada, żeby albo skupić się na relacji z kimś. Mamy tu y, królową denarów, mamy szósteczkę pucharów. Więc tak, warto się skupić na relacji z kimś dla was ważnym. Szóstka pucharów, no i razem z królową denarów tak naprawdę e, warto e, może zaplanować coś z przyjaciółmi, ze znajomymi. E, Może, wiecie, spotykacie się raz na kwartał z jakąś grupką e, znajomych, czy z jedną osobą, tak, coś takiego. I e, może teraz warto, e, wiecie, zacząć debatę na to, czy, czy i jak, i kiedy, i gdzie. Wiecie, w dorosłym życiu umówić się, e, szczególnie więcej osób nie jest łatwo, więc tutaj może warto takie coś rozpocząć. Karty sugerują, żebyście dla osoby, osoby lub osób, tak, które wa- dla was są nieobojętne, żebyście zwrócili uwagę na taką relację, która może ostatnio była troszkę zaniedbana. Może wiecie, może wasza re- relacja ta miłosna z kimś była zaniedbana o jakoś, jakiś czas, nie mieliście czasu dla siebie, teraz może jest szansa, żebyście ten czas znaleźli i wtedy byście się skupili na tym. Ale warto raczej w kierunku tych przyjaciół, tych znajomych, takich dobrych, z którymi dawno nie rozmawialiście, warto może jakiś krok do nich wykonać, żeby może coś się zaczęło więcej. Albo coś na ponownie się zaczęło. Dobra, kochani spod znaku ryb, rozkład dla Was na te nadchodzące dwa tygodnie. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!